Nie jestem przesądny. Naprawdę. Nigdy nie wierzyłem w duchy, klątwy, ani żadną z tych rzeczy, które rozpalają wyobraźnię ludzi zbyt długo wpatrujących się w ekrany. Ale to, co zaczęło się dziać w moim mieszkaniu, nie mogę już zrzucać na zbieg okoliczności. Wszystko zaczęło się w sobotę, dokładnie dwa miesiące temu. Była godzina dwudziesta druga. Siedziałem przy komputerze, w słuchawkach, montując kolejny film dla klienta. I wtedy zrobiło się ciemno. Całe światło w mieszkaniu zgasło w jednej chwili. Bez trzasku, bez migotania, po prostu klik, cisza. Pomyślałem, bezpieczniki albo korki. Sprawdziłem. Wszystko było na miejscu. Co dziwniejsze, z klatki schodowej dochodziło światło, jakby reszta budynku miała się dobrze. Spojrzałem przez wizjer. Sąsiedzi rozmawiali, uśmiechali się. Nikt nie wyglądał na zaniepokojonego. Minęły może dwie minuty i nagle światło wróciło. Wszystko, jakby nigdy nic. Uśmiechnąłem się. Zbieg okoliczności, powiedziałem sam do siebie. Ale tydzień później, dokładnie w następną sobotę, o tej samej godzinie dwudziestej drugiej, sytuacja się powtórzyła. I wtedy zacząłem zapisywać daty. Zacząłem prowadzić notatki. Nie żartuję. Otworzyłem zeszyt jak jakiś nawiedzony maniak teorii spiskowych i każdej soboty siadałem z zegarkiem w ręku, czekając. I tydzień po tygodniu, dokładnie o dwudziestej drugiej zero zero, światła w moim mieszkaniu gasły na około dwie minuty. Tylko u mnie. Rozmawiałem z sąsiadami. Na początku delikatnie, niby mimochodem. Czy u nich też bywają takie chwilowe przerwy? Czy coś migocze? Ale nie, u nikogo nic. Nikt niczego nie zauważył. W czwartą sobotę postawiłem telefon na parapecie i nagrałem wszystko. Później przewinąłem nagranie. I rzeczywiście, o dokładnie tej samej godzinie nagle wszystko robi się czarne. Ale coś jeszcze przykuło moją uwagę. Na samym końcu nagrania, gdy światło wraca, przez ułamek sekundy, dosłownie jedną klatkę, widać coś w odbiciu szyby, jakby cień, kształt kogoś, kto stoi za mną. Odtwarzałem tę klatkę raz po raz. Zatrzymywałem, przybliżałem. Cień był rozmazany, ale miał kształt człowieka. Wyższy ode mnie. Stał tuż za moim krzesłem, prawie przy samym oparciu. Nie mogłem pojąć, jak to możliwe. Przecież nagrywałem wszystko sam, a nikogo w mieszkaniu nie było. Drzwi zamknięte, rolety zasłonięte, zero gości. Pomyślałem, może coś się odbiło z ekranu, może to był efekt artefaktu.
Ale wewnętrznie już wiedziałem, że to nie był przypadek. W następną sobotę postanowiłem przygotować się dokładniej. Ustawiłem aż cztery kamery. Jedną w salonie, jedną w kuchni, jedną przy drzwiach wejściowych i jedną skierowaną w moje własne biurko. Wszystko zsynchronizowane, zasilane z powerbanków, żeby nie zależały od światła. Kiedy nadeszła godzina dwudziesta druga, znów pstryk, ciemność. Tym razem nie panikowałem. Siedziałem bez ruchu. Po dwóch minutach światło wróciło. Szybko przystąpiłem do analizy nagrań. Trzy kamery nagrały tylko ciemność, ale ta przy drzwiach zarejestrowała otwieranie zamka. Nie otworzyłem go, nie usłyszałem go, a jednak nagranie pokazuje wyraźnie, jak klamka delikatnie się opuszcza, jak zamek lekko się przekręca, a potem nic. Drzwi się nie otwierają, ale coś jakby próbuje wejść. Przez całą noc analizowałem ten fragment klatka po klatce. Zamek się ruszał, klamka opadała, ale drzwi się nie otworzyły. Jakby ktoś miał klucz, tylko że nie do końca pasujący. Nie dawało mi to spokoju, więc nazajutrz zadzwoniłem do właściciela mieszkania. Czy ktoś jeszcze ma zapasowy klucz? Zapytałem, starając się brzmieć jak najbardziej spokojnie. Tylko ja, odpowiedział. Nikt inny. Dlaczego pytasz? Oczywiście nie powiedziałem mu prawdy. Wymyśliłem coś o zgubionym kluczu, o sprawdzaniu zamka. Ale to niczego nie zmieniało. Ktoś próbował wejść. I robi to tylko w soboty o dwudziestej drugiej. W piątą sobotę nie wytrzymałem. Stałem przy drzwiach, trzymając w ręku nóż kuchenny. Latarkę przymocowałem do czoła opaską. Stałem tak już dziesięć minut wcześniej. Dokładnie o dwudziestej drugiej. Pstryk. Ciemność. Cisza. I wtedy to usłyszałem. Szelest. Jakby ktoś przesunął ręką po drzwiach. Zamarłem. Zamek znów się poruszył. Powoli. Metaliczny zgrzyt był cichszy niż ostatnio. A potem coś zapukało. Trzy razy. Nie do drzwi. Do Judasza. Nie ruszałem się. Dosłownie wstrzymałem oddech. Pukanie było tak wyraźne, tak pewne siebie, że przez chwilę pomyślałem, że to jakiś żart. Ale kto do cholery puka do wizjera? Pukanie nie powtórzyło się. Wszystko ucichło. Zamek przestał się poruszać. Światło wróciło. Podszedłem ostrożnie do drzwi. Spojrzałem przez Judasza. Pusto. Otworzyłem drzwi z nożem w dłoni. Pusto. Ale coś mnie tknęło. Przysunąłem dłoń do wizjera i wtedy zamarłem. Szkiełko było mokre, dosłownie wilgotne, jakby ktoś przycisnął do niego usta. Zacząłem wątpić w siebie.
Czy to może ja w stresie dotknąłem palcem? Ale nie. Ta wilgoć nie była z wewnątrz. To była z zewnątrz. Od tego momentu soboty stały się koszmarem. Nie spałem nocami, nie wychodziłem z mieszkania, sprawdzałem każdy odgłos, każdą zmianę światła, każdą sekundę nagrań. I z każdym tygodniem było coraz gorzej. W siódmą sobotę, po krótkim zaniku światła, znalazłem coś nowego. Pod moimi drzwiami ktoś wsunął kartkę. Tylko jedno słowo, pisane starannie długopisem, drukowanymi literami. Pamiętasz? Trzymałem tę kartkę w rękach przez dobre kilka minut. Pamiętasz? Ale co mam pamiętać? Nie znałem nikogo, kto bawiłby się w takie gierki. Nie miałem żadnych wrogów. Nikomu niczego nie zrobiłem. Żyłem jak większość. Praca, zakupy, serial przed snem. Zacząłem przeszukiwać pamięć. Może coś z dzieciństwa, może jakaś zapomniana historia, ale nic. Pustka. A potem przypomniałem sobie jedno. W wieku czternastu lat miałem wypadek na rowerze. Straciłem przytomność. Obudziłem się dopiero w szpitalu. Przez pewien czas miałem zaniki pamięci, szczególnie z tygodnia przed wypadkiem. Rodzice nie mówili wiele. Mówili, że to był zwykły wypadek, że potrącił mnie samochód. Ale nigdy tego nie sprawdziłem. Czy to o to chodziło? Czy ktoś próbuje mi coś przypomnieć? W następną sobotę, gdy światła znów zgasły, zamiast czekać w napięciu, postanowiłem mówić. Jeśli czegoś nie pamiętam, powiedziałem głośno, to nie znaczy, że zrobiłem coś złego. Odpowiedziała mi cisza. I wtedy, w mroku, usłyszałem czyjeś kroki w kuchni. Nie ruszałem się. Stałem nieruchomo, z bijącym sercem, słuchając, jak kroki przesuwają się po kafelkach w kuchni. Wolne, miękkie, jakby ktoś szedł w skarpetkach, ostrożnie, ale z pełną świadomością, że jestem tuż obok. Nie miałem odwagi się odwrócić. Wszystkie światła nadal były zgaszone. Wiedziałem, że moje kamery to rejestrują, ale wtedy to nie miało znaczenia. Nagle cisza. Kroki ustały, ale nie usłyszałem żadnych drzwi. Wtedy, mimowolnie, obróciłem się powoli. Kuchnia była pusta. Wróciłem do nagrania, gdy tylko światło wróciło. Kamera przy lodówce zarejestrowała dwa kroki. Dosłownie. Dwa ujęcia. Pierwszy krok, potem drugi. Buty. Męskie, stare, zużyte jak wojskowe, ale nikt nie wszedł do kuchni. Buty pojawiły się i po sekundzie zniknęły.
W miejscu, gdzie stały, zostawiły wilgotny ślad na podłodze, tak jakby ktoś przyszedł z zewnątrz, z deszczu. Tyle, że tamtego wieczoru nie padało. I wtedy pomyślałem o czymś, czego wolałem nie mówić nawet sam do siebie. A jeśli to coś nigdy nie wyszło z mojego mieszkania? Nie spałem już praktycznie w ogóle. Odczuwałem to w ciele. Drganie powiek, spuchnięte palce, przyspieszony oddech nawet bez wysiłku. Ale nie mogłem się zatrzymać. Coś było w środku. Nie w ścianach, we mnie. Zacząłem słyszeć dźwięki nie tylko w soboty. Kroki w łazience, skrzypienie podłogi przy oknie, cichy szept z pokoju, którego nie używam. Szept, którego nie rozumiałem, ale który z każdą nocą był bliżej. W pewnym momencie pomyślałem, że zwariowałem. Poszedłem do lekarza. Dostałem skierowanie do psychiatry. Nie skorzystałem. Wolałem wiedzieć, że to dzieje się naprawdę. W dziewiątą sobotę usłyszałem coś nowego. Gdy światło zgasło, w moim pokoju rozległ się dźwięk, jakby ktoś wyjął klucz z zamka. Po chwili, tuż obok mnie, ktoś powiedział szeptem: już pamiętasz. Zamarłem, światło wróciło, nikogo nie było, ale w drzwiach nie było już żadnego zamka. Bez zamka moje drzwi były tylko atrapą. Wyszedłem na korytarz, pusty jak zawsze, tylko że teraz nie czułem się już bezpiecznie nigdzie. Coś się zmieniło. To nie było tylko w moim mieszkaniu. Czułem, że ono podąża za mną. Nie poprzez kamery, nie poprzez dźwięki. Coś we mnie pękło. Zacząłem dostrzegać te same ślady wilgoci na korytarzach w pracy. Zacząłem widzieć zamglenie w lustrze, jakby ktoś stał za mną, ale gdy się obracałem, nic. A potem dostałem list. Prawdziwy, papierowy, w kopercie bez znaczka, bez nadawcy. Leżał na mojej poduszce. W środku było jedno zdanie. Zawsze wiedziałeś, kiedy otworzyć drzwi. Nie spałem już w ogóle. Zamurowałem wejście do mieszkania meblami, deskami, nawet zamontowałem czujniki ruchu. Ale w dziesiątą sobotę wszystko się rozsypało. Dosłownie. Jakby ktoś przeszedł przez nie bez oporu. Zgasło światło. Wstałem i tym razem otworzyłem drzwi sam. Za nimi była tylko ciemność, ale wiedziałem, że ono tam czeka. Nie krzyczałem, nie uciekałem, bo w końcu pamiętałem. Nie wiem, jak długo tam stałem. Drzwi otwarte. Ciemność naprzeciwko mnie, gęsta jak dym, jak noc bez gwiazd. Czułem jej chłód, nie fizyczny, ale wewnętrzny, jakby dotykała mi duszy. Nie zrobiła ani kroku, bo to ja miałem wejść. Wyszedłem z mieszkania. Światła na klatce schodowej nie działały. Nie świeciła żadna żarówka, choć nie była sobota.
Schodziłem po schodach, czując pod butami coś wilgotnego. Na każdym piętrze wisiała kartka z napisem „Pamiętasz”, ale za każdym razem literki były bardziej krzywe, jak pisane w pośpiechu. Jakby się śpieszyły, żeby mnie dogonić. Na dole drzwi wyjściowe były otwarte. Na ulicy nie było nikogo. Ale po chwili zauważyłem, że światła w mieszkaniach gasną, jedno po drugim, dokładnie w rytmie moich kroków. Nie wróciłem do mieszkania. Wciąż nie wróciłem. Zatrzymałem się w tanim hostelu pod miastem, ale to nic nie dało. W kolejną sobotę o dwudziestej drugiej zgasło światło w moim pokoju, a potem ktoś zapukał trzy razy do lustra. Już wiem, że to nie kwestia mieszkania, ani drzwi, ani kamer. To było we mnie od zawsze. Tylko czekało, aż sobie przypomnę, a teraz, skoro pamiętam, nigdzie nie ma już światła.